Tak, który jak
Tak.
Mam pomysł.
Partiami politycznymi.
Róbcie szoty. Ten. Orły najlepsze szoty robi. Yo, man. Przychodzę na dobrą stronę mocy.
Opłaca się dzielić wtedy, jak dzięki temu się zyska ponad
Słuchajcie, żarty żartami.
Wtedy lepiej iść w dwie partie. A to oznacza, że jak się idzie trzy, to trzeba zyskać ponad 5.
Dzisiaj na desce pływałem sobie, wiecie? Kurde, pierwszy raz spróbowałem. Trochę mnie ten kręgosłup napierdala, ale sobie popływałem. I słuchajcie, wpadłem na pomysł taki, bo jest zajebista spina między Adrianem Polakiem i Amadeuszem Ferrari. I mam pomysł, jak to wyjaśnić. Bo oni się, kurwa, dopadną, to się pozabijają. Uważam, że nie powinni drugi raz walczyć, bo to by było bez sensu, ale mam dla nich pomysł. Wiemy, że Adrian Polak ma jedną rękę chorą. Nie wiem, lewą, prawą. No nieważne. Tak było przypadkiem, że akurat ma jedną rękę chorą. Zróbmy tak, że siadają naprzeciwko siebie, mega wkurwieni, opierają łapy i drugą łapą
Stąd ta decyzja PSL-u, żeby iść samodzielnie.
napierdalają plaskacze. Ale jest warunek. Nie mogą uderzyć tutaj, tu nigdzie, w ucho, w to miejsce, bo to jest faul. Od razu gościa ten. Mogą uderzyć tylko w policzek palcami. Czyli to jest taki plaskacz. I to trzeba wytrenować. To mi podpowiedział mój kumpel, właśnie wyimaginowany z Rosji, bo to jest jakaś tam stara tradycja taka, że chłopy się nie napierdalali, bo było szkoda w czasie wojny żołnierza, to sobie siadali i sobie tak wyjaśniali. Zobaczcie, powiem wam jedno. Ja sprzedałem Miszy takiego płaskiego, on ma już to wytrenowane, ja pierwszy raz mu tak sprzedałem. Ja myślałem, że mu głowę urwałem, nie? Ale jak on zajebał,